Oceniam, że istnieją istotne źródła problemów prokuratury i że są to źródła, na które sposobem reakcji najwłaściwszej jest zmiana ustawy. Oczywiście oprócz tego jest konieczność szukania rozwiązań, które by pozwoliły żyć prokuraturze i funkcjonować w sytuacji pewnego kryzysu wewnętrznego. Nie chcę stawać po żadnej ze stron. Pana generała Parulskiego prawie nie znam poza aktem nominacji. Nie miałem z nim możliwości ani współpracy. I chodzi mi, nie chcę stawać po stronie żadnego z panów, ale chcę stanąć po stronie prokuratury. Chcę stanąć po stronie prokuratury i przyznam się, że liczyłem na współdziałanie obu panów prokuratorów w kwestii szukania sposobu na uniknięcie zjawiska pogłębienia kryzysu w prokuraturze. W tym duchu rozmawiałem z obu prokuratorami, w tym duchu także namawiałem pana generała Parulskiego do wygłoszenia przecież przeprosin i wyjaśnienia swoich zachowań, które nie mogą być oceniane dobrze, muszą być oceniane źle. Ale w moim przekonaniu rola prezydenta jest rolą osoby, która ma szukać sposobu nie na pogłębianie kryzysu, tylko sposobu na wywikłanie się państwa polskiego z tej niedobrej sytuacji. W moim przekonaniu temu powinna służyć próba także oceny sytuacji wewnątrz prokuratury, ale także i próba znalezienia sposobów na rozwiązanie i zlikwidowanie źródeł narastającego konfliktu przez Krajową Radę Prokuratury. Ja proszę, i tu nie jest żadna łaska z niczyjej strony. Ja się zwróciłem do prokuratora, do przewodniczącego Krajowej Rady Prokuratury w powołaniu na ustawę. To jest wykonanie przepisów ustawowych. No bo przecież ustawa o prokuraturze w artykule 24 poświęconym Krajowej Radzie Prokuratury mówi: Krajowa Rada Prokuratury w szczególności, punkt 14, wyraża stanowiska w sprawach dotyczących prokuratur i prokuratorów wniesionych pod obrady Krajowej Rady Prokuratury przez prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej oraz inne organy władzy publicznej i organy kolegialne prokuratury. Tu nikt nie robi nikomu łaski. To jest zapis ustawowy, przed którym wszyscy, a szczególnie prokuratorzy, powinni pochylić nisko głowę i próbować na gruncie jedynej w Polsce ze względu na niezależność prokuratury instytucji, która może cokolwiek w tej kwestii zrobić, próbować znaleźć porozumienie, choćby i wyłącznie tylko do czasu, kiedy gotowe będą projekty rozwiązań ustawowych, które uregulują na nowych zasadach funkcjonowanie prokuratury, a w szczególności prokuratury wojskowej.
Uważam, że tylko tędy wiedzie droga do uzdrowienia sytuacji w prokuraturze. Proszę także uwzględnić, i żeby było jasne, ja rozmawiałem o przyszłości prokuratury i sądów wojskowych dużo przed tym kryzysem i z ministrem sprawiedliwości, i z ministrem obrony narodowej. Wskazywałem na potrzebę głębokiej zmiany. I w moim przekonaniu z debaty, która się została wywołana przez nieszczęsne wydarzenia w Poznaniu i nieszczęsne również wystąpienie prokuratora wojskowego, wynika jednoznacznie, że absolutna większość sił politycznych jest zdecydowana co do głębokich zmian w tym systemie. Tu w ogóle nie ma żadnej dyskusji, tylko musi być jakaś kolejność rzeczy. Nie prokuratorzy ze sobą poprzez media powinni o tym dyskutować i te informacje wyciekały z prokuratury z obu stron zwaśnionych, tylko powinna się toczyć dyskusja wewnątrz prokuratury, ale przede wszystkim powinna być wykonana praca. O tym mówiłem także na poprzedniej konferencji prasowej poświęconej tej sprawie. Przede wszystkim przez rząd i przez parlament, bo to parlament, ustawodawca musi rozstrzygnąć te trudne kwestie, a nie prokuratura sama. Proszę Państwa, proszę również o uwzględnienie jednego faktu. Zanim Państwo będą pytali, czy należy szukać rozstrzygnięć, rozwiązań kłopotów poprzez decyzje natury personalnej. Proszę zwrócić uwagę, ja na to zwróciłem bardzo wnikliwą uwagę, na wypowiedź przewodniczącego Sejmowej Komisji Sprawiedliwości i Praw Człowieka, byłego ministra sprawiedliwości i byłego prokuratora generalnego, który przecież publicznie powiedział o personalno-politycznych uwikłaniach prokuratury. Ja nie mogę tego rodzaju sygnału zlekceważyć. Tak jak nie mogę zlekceważyć wypowiedzi innego ministra sprawiedliwości i byłego prokuratora generalnego, który mówi wprost o tym, że najlepszym rozwiązaniem by była dymisja obu panów. Tyle, że ja uważam, że to są środki ostateczne, które mogą destabilizować sytuację w prokuraturze jeszcze bardziej. Dlatego szukam rozwiązania, po pierwsze na gruncie nowej ustawy, po drugie poprzez doraźne zachęcenie do uspokojenia i niekoncentrowania uwagi na sprawach personalnych, a na sprawach fundamentalnej wagi, jaką jest ustrój prokuratury w Polsce.
W związku z tym, o czym pan teraz mówi, że potrzebne są zmiany systemowe, a nie personalne, bardziej w każdym razie niż personalne, wyklucza pan, czy też będzie pan czekał z decyzją dotyczącą ewentualnego następcy pana prokuratora Parulskiego, jeżeli w ogóle taka zaopiniowana pozytywnie przez ministra obrony decyzja trafi do pana?
W tej ostatniej kwestii proponuję wrócić do rozmowy, gdy w ogóle ten problem do mnie dojdzie. U mnie dzisiaj nie ma tego problemu, bo jest określona procedura.
Gdzieś po drodze musi być opinia ministra obrony narodowej. Mam nadzieję, że ona będzie głęboko, tak powiem, przemyślana. I jestem przekonany, że istotnym elementem, który minister obrony narodowej weźmie pod uwagę, to jest właśnie chęć stabilizacji, a nie destabilizowania sytuacji w prokuraturze oraz chęć znalezienia rozwiązań trwałych w oparciu o ustawowe regulacje. Bo przecież ministrowi obrony narodowej w sposób szczególny musi zależeć na tym, aby w tym newralgicznym obszarze, w tym newralgicznej instytucji działającej także na gruncie wojska, no był porządek, był ład, ale był także spokój i praca.